W tym momencie przybyła matka Jezusa wraz z Jego krewnymi. Stanęli oni z dala od tłumu i posłali do Niego wiadomość, by do nich podszedł. Tymczasem przez tłum otaczający Jezusa przebiegła wiadomość: Twoja matka wraz z twoją rodziną czekają tam na ciebie. On jednak tak się odezwał: Czy chcecie wiedzieć, kto prawdziwie jest moją rodziną, bliższą mi niż matka i krewni? I ogarniając wzrokiem uczniów zebranych dookoła Niego, rzekł: Oto moja matka i moja rodzina. Kto pełni wolę Boga, jest mi jak matka, brat, siostra, kuzyn czy kuzynka.
Ewangelia według świętego Marka rzuca światło na pytanie, które często sobie zadajemy. Kto jest ważniejszy, Bóg czy nasza rodzina? W obecnym świecie, gdzie relacje są często ulotne, a media społecznościowe oferują nam cyfrowych przyjaciół na kliknięcie, odpowiedź Jezusa może nas zaskoczyć. W tekście czytamy, że matka i bracia Jezusa przyszli do Niego, ale ze względu na tłum nie mogli się do Niego zbliżyć. Ktoś zwrócił uwagę Jezusa, że Jego rodzina szuka Go na zewnątrz. A Jezus odpowiada: kto jest moją matką, a kto moimi braćmi? I wskazując na tych, którzy siedzieli wokół Niego, powiedział: oto moja matka i moi bracia. Kto wypełnia wolę Bożą, ten mi jest bratem i siostrą i matką. Co to może oznaczać dla nas dzisiaj? Czy Jezus mówi, że rodzina biologiczna nie ma znaczenia? Oczywiście, że nie. Nie można tego tekstu interpretować dosłownie. W Biblii czytamy o znaczeniu rodziny, o poszanowaniu rodziców, o miłości i opiece nad bliskimi. Chodzi o to, że Jezus rozszerza tu definicję rodziny. On mówi, że każdy, kto wypełnia wolę Bożą, staje się częścią jego duchowej, rodzinnej wspólnoty. W dobie portali społecznościowych, kiedy to algorytmy dobierają nam znajomych, warto zadać sobie pytanie, czy nie zapominamy o prawdziwej, głębokiej wspólnocie? Czy nie zastępujemy jej powierzchownymi relacjami?
Czy czasem nie jest tak, że nadmiernie koncentrujemy się na internetowych znajomościach, podczas gdy te prawdziwe relacje, które są blisko nas, zaczynają chorować albo umierają z tęsknoty właśnie za nami? Jezus mówi, że prawdziwa rodzina to nie tylko ci, z którymi dzielimy geny, ale także tamci, z którymi dzielimy wiarę i dążymy do wypełnienia woli Bożej. To może być osoba siedząca obok nas w kościele, nasz sąsiad, który może potrzebuje pomocy i wsparcia. Zwróć uwagę na moje słowa nie tylko. To oznacza, że Bóg nie wyklucza biologicznej rodziny z centrum naszego życia. Teraz zastanówmy się, jak często oceniamy innych przez pryzmat naszych różnic, zamiast dostrzegać to, co nas łączy: wspólną wiarę i miłość do Boga. Być może potrafimy znaleźć więcej braci i sióstr, niż przypuszczamy. Bóg promuje różnorodność. Jest to widoczne w biblijnym cytacie z 3 rozdziału listu do Galatów, gdzie apostoł Paweł napisał: Nie ma już Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny i kobiety, gdyż wszyscy jesteście jednym w Chrystusie Jezusie. W ten sposób Paweł wyraża ideę, że różnorodność, jaką reprezentują różne grupy ludzi, nie jest barierą, ale raczej bogactwem, które łączy się w jedności i harmonii w Chrystusie. Takie słowa są potwierdzeniem, że Bóg ceni różnorodność i jedność w swoim stworzeniu, widząc w nich odzwierciedlenie swojej wszechstronności i miłości. Pamiętajmy o słowach Jezusa z dzisiejszej Ewangelii. Niech będą one przypomnieniem, że nasza duchowa rodzina jest większa, niż nam się wydaje. Nasze biologiczne rodziny są bardzo ważne, ale dodatkowo w społeczności wierzących każdy może znaleźć brata, siostrę, a nawet matkę. I to bez wykluczania naszych rodzonych bliskich. Niech ta myśl będzie dla nas zachętą do budowania głębszych, duchowych relacji i do otwierania naszych serc na tych, którzy dążą do spełniania woli Bożej. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi. Amen.